Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Wybaczcie, jest godzina, zdaje się, że jest 22, jutro idę do pracy, jestem trochę zmęczony, ale pojawił się tutaj taki, chciałbym wam omówić materiał, w którym matka została przedstawiona jako taka, że ona rozumie alienację. I ja się postawiłem, wiecie, w takiej sytuacji, że nawet sobie na przykład symulowałem kiedyś tak coś takiego, że chciałbym się dostać do tej opiniodawczego zespołu specjalistów sądowych i na przykład tam po prostu rozstrzygać te sprawy. I wiecie co? Spróbujemy sprawdzić, czy matka jest alienatorką, bo dokument został przedstawiony, że ona wspiera bardzo kontakty z ojcem. Natomiast tak wstępnie przeanalizować. Jest to temat niezwykle ciężki. No i dokument możemy tak rozważyć w następujący sposób, że albo on mówi, że ona nigdy nie alienowała, nie ma w sobie alienacji i tak dalej. No i taką dajemy opinię w OZSS-ie, albo po prostu, że coś tam jest nie tak i trzeba to dalej zbadać. Więc tutaj byśmy się skupili na tym, czy coś jest nie tak i dalej trzeba to zbadać. Postaram się przełączyć na ekran, teraz to chwilkę potrwa, do tych dokumentów. Tak, tutaj mam pierwszy. I to jest kobieta po prostu pisze coś takiego, że kobieta pisze coś takiego, że nie do końca tak jest. Niektóre kobiety są dojrzałe, a panowie nieodpowiedzialni. Zwróćcie uwagę, że jest to taka bardzo niejasna wypowiedź. Niektóre kobiety są dojrzałe, a panowie nieodpowiedzialni. I zróbcie, jeśli jakieś słowo warunkowe usuwamy, to wtedy łatwiej jest słowa kobiety. Pamiętajcie, że to są odcinki o psychologii kobiet, analizować. Usuwamy nie i słowa warunkowe i badamy tekst, co kobieta właściwie myśli. Tak kolega mówił. I zróbmy taką sobie. Niektóre pomijamy i kobiety są dojrzałe, a panowie nieodpowiedzialni. To niektóre, być może coś tam, coś tam. To u kobiety to jest zawsze taka ściema. Znaczy to on tak twierdził, że jest ściema. Kobiety są dojrzałe, a panowie nieodpowiedzialni. No bardzo wygodne. Ja wręcz mam, widząc, byłem w sklepie, który, no ekskluzywnym sklepie, jak widziałem kobietę, jak robią zakupy i ktoś twierdzi, że po prostu wypruwają z czterech kart pieniądze i że kobiety są dojrzałe, no to tak, wiecie, z pewną dozą nieśmiałości to traktuję, że są kobiety dojrzałe, nie? Jak ktoś patrzy i pilnuje, to może i są dojrzałe, nie? A jak dorwą się do twojej karty, to niekoniecznie. A panowie nieodpowiedzialni. No dobrze, okej. Ja swoje żale schowałem do kieszeni, mimo zdrad, przemocy i tak dalej, nieistotne. Tutaj pani nam, jakby był w OZSS-ie, to powiedziałbym, że tu jest blaming mode, czyli shaming i blaming, to jest obwinianie partnera o to, że mimo zdrad i przemocy, czyli tutaj ona robi z siebie ofiarę, a jego przemocowca w jednym zdaniu zrobiła, prawda? No i teraz tak, i mówi coś takiego, czyli tutaj jest klasyk taki, sądowy, że ona mówi, że po prostu jest nie, znaczy wiecie, wszystkie kobiety, które na salach sądowych prowadzą alienację, to według schematu, że one chcą kontaktu z ojcem, ojciec jest przemocowcem, pedofilem i tak dalej, ale ja chcę kontaktów. No a sędzia tam ma z tego wywnioskować, że kontaktów ma absolutnie nie dawać i tu jest taki schemat zachowany wręcz, nie? Chciałam szerokich kontaktów, opieki naprzemiennej. No to musiało być dawno temu, to jeszcze nikt nie mówił o żadnej opiece naprzemiennej. Chciałam szerokich kontaktów, opieki naprzemiennej. Mąż nie chciał się zgodzić nawet na każdy weekend. No, każdy weekend to by wykończył w ogóle wszystkiego, zresztą sądy się nie zgodzą. Optymalnie to są 2 weekendy, optymalnie to są co drugi tydzień, bo masz jakby swoje, prowadzisz życie prywatne z obecną swoją partnerką jesteś i na przykład wyjeżdżasz z dziećmi, nie? Co 2 tygodnie uważam, to jest tak optymalnie i tak też jest w wyrokach, więc mąż nie chciał się zgodzić nawet na każdy weekend. To ona proponowała każdy weekend, to tak jakby potrzebowała mieć wolne w każdy weekend, nie? Albo kobiety starają się, jeżeli mają jakieś problematyczne dziecko z chorobami, no to mogą starać się obciążać ojca. Dostał co drugi i nie realizował. No i tutaj na razie bym chciał nie analizować tego, że on tego nie realizował. I teraz zobaczcie, jest taka sytuacja, czy ona chce szerokich kontaktów, tak? Ona chce szerokich kontaktów i jak to się mówi, po czynach ją poznacie. Zielone, chce szerokich kontaktów. I teraz słuchajcie następne zdanie. Dopiero po latach, gdy był już pozbawiony władzy, wniosłam o alimenty. I teraz tak, czyli był już pozbawiony władzy rodzicielskiej, ja się domyślam, to jest też, w ogóle jest to takie fikcyjne coś, co adwokaci dają, zabierają, sądy dają, zabierają, jest zupełnie jest nieprzydatne, ale najważniejsze jest to, że został pozbawiony tej władzy. Pozbawienie tej władzy, jeżeli mieszkają osobnie, dzieci są i tak dalej, to musi być przez kogoś zainicjowane. To nie jest tak, że sąd co 5 lat bada sytuację rodziny rozwiedzionej, nigdzie tak nie jest. Musi ktoś wnieść. I on, gdyby to wniósł, to by napisał wniósł o pozbawienie siebie władzy. Ja siebie wniosłem, bo były to rzeczy fikcyjne, które nie miały, nic mi nie przynosiły. Częściowo oczywiście. I gdy był już pozbawiony władzy, czyli ona to pisze w takim trybie biernym, ale musiał ktoś wnieść o to pozbawienie władzy rodzicielskiej. No tutaj obstawiam na panią na 99,90, właściwie na 100%, nie ma innej opcji. Czyli ona zabiegała o kontakty, ale odebrała mu władzę rodzicielską. To jest bardzo, bardzo sprzeczne ze sobą. Dopiero po latach wnioskowałam o alimenty. Wiecie co, tutaj z mojej opinii, gdybym był orzekał w OZSS-ie, to jest coś takiego, że jeżeli kobieta nie życzy sobie alimentów od partnera, to są naprawdę, jak to się młodzież mówi, grube tematy, że ona do tego stopnia go nienawidzi albo do tego stopnia chce go alienować, że nawet dochodzi do tego, że odrzuca pomoc materialną z jego strony. Nie? To jest bardzo rzadki temat przy bardzo silnej alienacji, tak? Czyli uważam, że jakbym opinię pisał, to jest temat głęboko do zbawienia. Dopiero po latach, gdy już był pozbawiony władzy, wniosłam o alimenty. Dlaczego wcześniej nie wniosła? Tu jest temat do pogadania. Wtedy pani adwokat męża napisała coś o utrudnianiu. O, pojawiło się jakieś utrudnianie, czyli pani mówi, że była chętna, żeby kontakty mu dawać jak najczęściej, tak? Dawać jak najwcześniej, pozbawiła go władzy rodzicielskiej. No i adwokat męża napisała coś o utrudnianiu, no taki miała pomysł na wytłumaczenie, że dzieci ojca nie widziały od kilku lat i rzeczywiście go nie znają. Wiecie co? Tu nie chodzi o dobro dzieci, to znaczy może chodzić o dobro dzieci, ale zbyt prawnicze przedstawienie tego, dzieci ojca nie widziały od kilku lat, czyli dzieci ojca nie widziały, a nie ojciec nie widział się z dziećmi. Czyli tutaj jest jakby z innej strony, nie? Tu nie jest tak, że kontakty ojca z dziećmi są, tylko to jest inaczej powiedziane, tak? I rzeczywiście go nie znają. No to jest przeciw, ale chodzi o to, że tutaj w alimentach to jest coś takiego, że alimenty to nie tylko jest, i to już świadczy o głębokiej wiedzy prawnej tej kobiety, bo ona tu się wypowiada operatorowo. No ja to wiem, bo czytałem, ale wy z pewnością nie wiecie, że alimenty to nie są tylko pieniądze, ale są to wszelkie świadczenia na rzecz dzieci. Na przykład byłbyś korepetytorem, udzielałbyś korepetycji, sąd ci powinien zaliczyć, ale oczywiście wiecie, jakie nasze sądy są, więc wszelkie starania ojca to nic ci nie pomogą obniżyć alimentów. Osobiste starania to jest tak, że pieniążki muszą płynąć, a twoje starania to tak poza konkurencją jest w ogóle, jakbyś grał na wyjeździe, nie? Także tutaj jest, ale pani wie dokładnie, że kontakt, ona tu podnosi w sposób prawny i z takiej perspektywy, że ona po prostu walczy o alimenty i zna dokładnie kruczki prawne i stan prawny zna bardzo dokładnie i umie się w nim wypowiadać. To musiało być, po prostu musiałaby mieć instruktaż od adwokata albo gdzieś na stronach. To nie jest tak, że to można sobie wyczytać w jednym odcinku, obejrzeć, nie? I autentyczny kontakt z czasów niemowlęcych, czyli ona powiedziała, że to jest powiedziane coś takiego, że teraz nie ma kontaktu, dzieci cierpią, że nie ma kontaktu, więc to jest powód do podwyższenia alimentów, nic innego. To nie jest dążenie do kontaktu, tylko to jest przedstawiane jako powód do podwyższenia alimentów. Wiadomo, że za tym wszystkim szło spojrzenie na udział w wychowaniu dzieci. Czyli ta część, że ojciec się nie angażuje w wychowanie dzieci, no to można mu to przerzucić na stronę finansową. To jest aspekt taki, że skoro dzieci, ona jest prowadzona alienacja, ty dzieci nie widzisz, to trzeba ci podwyższyć alimenty. No tak to najkrócej działa. Oczywiście zrobiłam masakrę dowodową, ile razy dzwoniłam, pytałam, czemu nie chce widzieć dzieci. No tutaj jest taka też akcja, że ojcowie Często odnoszą takie udary psychiczne przy tych spotkaniach są osoby trzeciej, dzieci są nastawione, żeby ojca atakować psychicznie, po czym mu odmawiają i jedzie z daleka, że namawianie do przyjazdu ojca to tak powiem szczerze, dla mnie jest temat bardzo miałki, nie? Dla miałki, o niczym to nie świadczy, trzeba by było to zbadać jeszcze. Bo jedno dziecko jest chore i on nie przyjeżdżał, no to może chciała mieć trochę odpoczynek, żeby ktoś jej pomógł w ręce z dziećmi. Nawet były wiadomości, gdzie tłumaczył, że ma taką, i uważajcie teraz, nawet były takie wiadomości, gdzie tłumaczył, że ma taką chorobę, że nie może dotykać i widywać innych ludzi, ale nie wie, jak ona się nazywa i jak sprawdzi w internecie, to mi napisze. I teraz słuchajcie, posłuchajcie tak, to jeszcze raz. Tłumaczył, że ma taką chorobę, on się nie spotyka z dziećmi, tłumaczył, że ma taką chorobę, że nie może dotykać i widywać innych ludzi, ale nie wie, jak ona się nazywa i jak się sprawdzi w internecie, to mi napisze. Słuchajcie, ja kończyłem kurs pedagogiczny i dla mnie taki tekst to jest czerwona wielka flaga, bo są takie zaburzenia psychiczne, one podobnie jak bulimia i ta anoreksja, to nie tylko tak, że dziewczyna chudnie, tyje czy coś na przemianie, ale to jest ciężkie, ciężkie zaburzenie psychiczne i tutaj fikcyjna choroba, która nie pozwala mu dotykać i wydywać innych ludzi, to świadczy o głębokim zaburzeniu psychicznym. Moja diagnoza, na tyle profesjonalna, ile mnie wychowano, mnie nauczono, jak uczniów rozpoznawać różne zaburzenia psychiczne, to takiego ucznia natychmiast kieruję do psychologa w trybie przyspieszonym, natychmiastowym, bo taki człowiek w tym stanie, który tu jest opisany, to nie chodzi, że on fantazjuje, tylko on już jest w takiej zapaści psychicznej, że potrzebna mu jest natychmiastowa pomoc psychologa i on z tego nie wyjdzie przez lata. Przez lata. To jest opisany człowiek, który jest wyniszczony w zapaści psychicznej i on się nie chce widywać z dziećmi, on się z nikim nie chce widywać, bo po prostu jest wyniszczony psychicznie i on się nadaje do terapii, on się nie nadaje do kontaktu z dziećmi, nie? Tutaj ciekawe, że kobieta, która jest taka czuła i wrażliwa, to tego nie zauważyła. I dzwoniłam, mówił, że jest w autobusie tam. Na następny dzień dostałem zdjęcie wypisu od prywatnego lekarza z diagnozą dosłownie pacjent obawia się świerzbu. Czyli on poszedł do lekarza jakiegoś od skóry, <laughs> ale do tego powinien wysłać do psychologa, tak? Ale go chyba nie wysłał. No. To teraz zapraszam na kolejne zdjęcie. Tak. Przepraszam, chwilkę mi to zajmie.
Dosłownie, pacjent obawia się świerzbu w wywiadzie, ostatnie noce spędził w hotelach i cała masa innych absurdów na unikanie swoich dzieci. To jest tak, ona uważa, że to są absurdy, a tutaj dlaczego on jest w hotelach, co nie ma swojego mieszkania? Może ma taką sytuację, że stracił mieszkanie, się poniewiera po jakichś hotelach albo ona go z domu wyrzuciła. To jest też cały temat ciekawy, czy to jest jego praca, czy coś. Poza tym, jeżeli on ma tą fobię taką, że przedmioty powodują, że on dostaje świerzbu i to ten świerzb może być rzeczywisty, może po prostu to psychiczne natężenie powodować fizyczny ból, tak? Jest taka sytuacja. I cała masa, czyli to on jest w takim środowisku, on ma taką chorobę, jest w takim środowisku, które no nie pomoże mu z tego wyjść, wiecie? I cała masa innych absurdów na unikanie swoich dzieci. On unika wszystkich, nie? Piszę to po to, żeby pan zrozumiał, że nie wszystkie kobiety są takie same. No i tutaj załączyłem w tych wesołych linkach taki link do odcinka na kanale Musisz wiedzieć, jestem inna, nie? Jak kobiety mówią, że jestem inna znaczy lepsza. One są gorsze, ja jestem lepsza. Żeby pan zrozumiał, że nie wszystkie kobiety są takie same i ona mówi o sobie, nie? Dokładnie tak jak ja rozumiem, że są różni mężczyźni ojcowie. Właśnie dlatego bardzo podziwiam tych, którzy chcą faktycznie kontaktów z dziećmi. Czyli ona mówi, że jej facet nie chce kontaktów z dziećmi. I tu jest, wiecie co, kobiety często mówią coś takiego, co dokładnie chciałbyś usłyszeć. Tu się powinna taka lampeczka zapalić, że dokładnie chciałbyś to usłyszeć, że ona podziwia, my się sami wbijamy w to grono, my ojcowie alienowani, że chcemy widzieć nasze dzieci i ona nas podziwia. Tak sobie my to dopasowujemy, bo kobiety mają taki dar mówienia tego, co chcesz usłyszeć, tak? Z dziećmi, wychowania ich i tym podobne. Pomimo rozpadu więzi. Uwaga teraz. Zaciekawiła mnie ta teoria alienacji. To ta teoria to jest zdystansowanie się. Wcale ją nie zaciekawiła. Ona wie, że coś takiego jest i chce powiedzieć, że to badała takie coś i dalej będzie coś o tym mówiła, ale tu jest, zaciekawiła mnie alienacja, a na przykład teoria, zaciekawiła mnie ta teoria alienacji, to jest tak, ta to znaczy zdystansowanie się, a teoria, wiecie co, jest teoria strun, jest teoria przestrzeni 11-wymiarowej i to są tylko takie teorie, o których się rozmawia, ale tego może wcale nie być, więc teoria alienacji to jest czysto teoretyczne dywagacje są na temat alienacji, które w ogóle tutaj według pani prawdopodobnie nie istnieją. Coś takiego nie istnieje w jej podświadomości. Obejrzałam parę filmów i oczy przecierałam ze zdumienia. Tutaj będą emocje, że takie kobiety mogą istnieć, które alienują. Jak to jest przykre, że płakać mi się chce. Emocje, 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 ale patrzmy na czyny. Czyli mówiła poprzednio, że ona dąży do kontaktów, a zabrała mu władzę rodzicielską. No, to jest zupełnie sprzeczne ze sobą, także tutaj temat jest do zbadania.
Nie wiem, nie rozumiem celu logicznego w ich działaniu, tego instynktu, działaniu kobiet. Nie wiem, czym się kierują. Każdy, kto przypomni sobie, jak i tak dalej. Są takie odcinki u mnie, to się nazywa instynkt alienacji i tam cele logiczne są wytłumaczone, nie? Dlaczego kobiety alienują, ewolucyjne i tak dalej. Jeżeli pani obejrzała parę filmów, to wie, że po prostu jeżeli obejrzałaby ten instynkt alienacji, to by wiedziała, jaka jest ta logika po prostu ewolucyjna, ale druga rzecz jest taka, że skierowanie tu jest spojrzenia w zupełnie inną stronę. Kobiety nie rozumieją, kobiety nie rozumieją, one po prostu czują. Gadzi mózg jest silniejszy u kobiet i one alienują, bo tak im każe. Tu nie ma nic do rozumienia. Nie muszą analizować logicznie, roztrząsać tego i to mają szybką decyzję, jeżeli jest czynnik wywołujący alienację, tak zwany trigger, czyli taki czynnik spustowy, coś się wydarzy takiego, na przykład masz nową partnerkę i rodzi ci się dziecko w drugim związku, no to może się włączyć alienacja u twojej ex, tak? Każdy, kto przypomni sobie, tu chwyta mnie to za serce ta wypowiedź, każdy, kto przypomni sobie, jak był dzieckiem, pamięta, jak potrzebował mamy i taty, nawet jeśli w rodzinie było różnie. No ciekawe to jest zbadanie, jak to było w tej rodzinie, nie? W jej rodzinie było różnie i ona potrzebowała mamy i taty. No coś tam się ciekawego działo, tak? Na podstawie doświadczeń. Niekoniecznie każdy rodzic był dobry, o, ciekawe, ale potrzeba mamy i potrzeba taty. Tutaj jest to rozdzielone, ciekawe. Potrzeba mamy i taty by mogła być. Potrzeba mamy i taty, a dlaczego nie potrzeba taty? O, nieważne. Choć jest inna, ale tak samo silna. No coś w tym jest, bez komentarza. Dla jasności. Winię siebie za tę sytuację i strasznie cierpię. Ona wini siebie? Nie sądzę. Kobiety winę odsuwają z natury od siebie, jak najdalej są z natury po prostu niewinne, więc to jest typowa figura retoryczna, bo i strasznie cierpię, że moje dzieci są półsierotami. Ona cierpi, ona ma uczucia, natomiast jej stan prawny, który wam wykazałem, że jest bardzo wysoki, zna po prostu jak wyszarpać alimenty, no to zagrożenie nakazem dla zapłaty dla ojca to powinno być po prostu dla niej na pstryknięcie paluszka. Mogłaby też spotkanie załatwić w obecności kuratorki. Ona cierpi, ona ma uczucia, ona strasznie dużo ma tych uczuć, ale natomiast alimenty potrafi wyszarpać, władzę rodzicielską potrafi odebrać, natomiast do kontaktów nie potrafi przymusić. No takie wiecie, nie? Taka kuśtyka na jedną nogę, na drugiej biega jak maratończyk, nie? Bo zbyt pochopnie dobrałem sobie partnera na męża i ojca dzieci. No to jest krytyka swojego ex. Pochopnie dobrałem sobie partnera na męża i ojca dzieci. Kobiety dobierają, gadzi mózg dobiera, także tutaj dużo myślenia zbytnio nie ma. Nie zauważyjąc tego, że taki człowiek, to jest ciekawe określenie, tak, tego swojego poprzedniego, taki człowiek, to jest pogarda, po prostu pogardliwe określenie, taki człowiek, to jest coś takiego, że Pokazuje, że ona po prostu gardzi tym swoim partnerem i tutaj nie ma żadnej mowy, na moje oko, na moją analizę, nie ma żadnej mowy, żeby ona po prostu akceptowała to, żeby on się spotykał z dziećmi. Zauważając tego i dzieci nie, odebrałem sobie partnera na męża i ojca dzieci, nie zauważając tego, że taki człowiek do tej roli nie dorósł. Czyli w czasie całego związku małżeńskiego nie dorósł. O, ciekawe. Właśnie jednak do takiego wychowania dzieci, zajmowania się dziećmi, no nie mamy rodzin wielopokoleniowych, wielodzietnych. Przeważnie jest teraz model, że są dzieci po prostu jedynaki, jak to się ładnie mówiło. W moich czasach to bardzo rzadko miał i jak jest 7 dzieci, to każdy się zajmuje tym siódmym, nie? I ma pojęcie o wychowaniu dzieci, a jedynak to nie ma żadnego pojęcia o żadnym wychowaniu dzieci, bo on chyba tylko, że pamięta, jak jego wychowywano. Niech pan nie wrzuca kobiet do jednego wora. No i to jest klasyk taki, jestem inna. W tym kanale, który wam zalinkuję, to jestem inna, o którym wam link powiedziałem, jestem inna, to się równa lepsza, tak? Czyli niech pan nie wrzuca kobiet do jednego wora i jak kobieta myśli o kobietach, to myśli o sobie, nie? Matematyczki myślą logicznie, nic podobnego, randkowałem, emocjami się kierują jak każda inna kobieta. Kobieta to jest kobieta. Ona może nawet być prezydentem, kim chcecie, górnikiem, przodowym astronautką. One myślą emocjonalnie, tak już natura to ułożyła i tak każe obyczaj i że one matematyczki myślą logicznie, to nie sądzę. Po pierwszej kłótni się przekonasz, że wyjdzie gadzi umysł, nie? Nie tylko emocjonalnie. No i tu oczko puściła. Także tak, na moje oko ja bym się głęboko przyjrzał, jakbym był w OPS-ie, OZSS-ie, bym pisał opinię, to pierwsza sprawa to jest zbadanie stanu psychicznego po prostu tego ojca, bo tutaj z tego, co pani mówi, to ja tu widzę, że on wymaga fachowej konsultacji psychologicznej, bo ma jakąś fobię. Ja nie potrafię tego dokładnie nazwać, ale takie objawy to są u uczniów, jak się diagnozuje, to natychmiast musisz reagować jako nauczyciel, zgłaszać to i to idzie w ten sposób, że jest skierowany na specjalistyczne badania, żeby ustalić, dlaczego się tacy ludzie nie chcą spotykać z innymi, co tam jest, czy takie wstręty, jakieś właśnie świerzby, takie rzeczy, bulimię, anoreksję, to jest jeden worek, to są poważne zaburzenia psychiczne z różnych tam przyczyn mogą wynikać. No i druga rzecz jest taka, że na moje oko to ta pani, to ja bym chciał po prostu popatrzeć dokumentację i Oddzielić po oddzieleniu to, co ona mówi, że czuje i to, co mówi, że chcielibyśmy usłyszeć. Posiada ona głęboką wiedzę prawną, tutaj wyraziła ją w słowach. Sprzeczność jest też taka, że ona mówi, że zabiega o kontakty, nie widać tu żadnych działań prawnych o kontakty, natomiast odebrała władzę rodzicielską, co uważam, że trzeba mieć na przykład dużo samozaparcia i też wystąpienie w późnym okresie o alimenty to jest świadectwem niezwykle bardzo silnej alienacji rodzicielskiej. Też widać tutaj pogardę do swojego byłego partnera i jej intencja jest taka, że po prostu no, nie ma ona w tej chwili takiego nastawienia psychicznego, żeby popierać kontakty, wręcz będzie z nimi walczyć. No to ja to tak widzę z tego i powiem wam końcową taką sentencję, że tutaj musicie zrozumieć, wniosek końcowy jest taki, musicie zrozumieć, że po prostu ci wszyscy ludzie, co siedzą w OPS-ach i OZSS-ach, to co ja mówię, to ja nie jestem pewien, czy to jest prawda. I teraz od tego zależy życie, zależy los dzieci, kontakty i tak dalej, to trzeba dużo przepychać, to jest dużo roboty i to jest coś takiego, wiecie, niejasnego i denerwującego i spoczywa na takim kimś jak ja, na przykład robi analizę w ten sposób, to duża odpowiedzialność i poważne konsekwencje mogą być. Prawda, że tu się okazuje, że może matka no nie jest alienatorką, ale ja tu widzę, że to <laughs> silną jak na moje oko. I zrozumcie jedną sytuację. Te panie w OPS-ach, OZSS-ach i te wszystkie, one nie chcą mieć takich dylematów, jak ja mam, bo to jest poważny dylemat. One nie chcą takich dylematów i od tych dylematów i je ratuje po prostu, że matka zawsze jest dobra, ojciec jest zawsze ten zły. I nie muszą o tym myśleć, nie muszą mieć jakiegoś specjalistycznego wykształcenia, trzaskają na tym kasę i tylko jedyne co, to chyba my będziemy psuli im humor, wykazując im niekompetencje. W kolejnych po prostu latach to się będzie nasilać. No i panie będą coraz bardziej zdegustowane, bo one będą oczekiwały, że podziwu za to, że one ratują dzieci, a od przemocowców, a my po prostu ich wykażemy, że one no, nie mają ogólnego pojęcia, co się dzieje, są jak dzieci we mgle, albo to powiem im, że są jak dzieci we mgle, że one cwaniaczą, to lepiej, żeby im mówić, że bo jak powiesz im, że kobiecie, że cwaniaczy, to ona się jeszcze utwierdzi, że plusik, a jak jej powiesz, że ona jest niekompetentna, to będzie ją to męczyć. Nie? Czyli podsumowując artykuł, który tutaj matkę chwalił, na moje oko to alienatorka, jest dysonans taki poznawczy, że wiecie, no to są trudne tematy z tą ustalaniem alienacji czy nie alienacji. No i panie wszystkie z tego systemu feministycznego, sądowo-opiekuńczego, to one będą tego unikać jak ognia i teraz wiecie dlaczego. Pozdrawiam serdecznie, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, zapraszam na kolejne odcinki Poradnika Alienowanego.